Ciuć, Rudolf. W Liszkach takie rude koty występują. Miauczą. Domagają się, żeby je pogłaskać. Rude koty. I nawet rude pieski. Proszę zobaczyć, jaki tu jest piękny piesek. Akrobata jakiś. Biega po wiacie i mówi, że jest urodzonym akrobatą i lubi dawać głos. Ubarwiony rudą szatą, jest pies niezłym akrobatą. Latają też jakieś helikoptery do jasnej cholery. Tłuką się niemiłosiernie. Gdzieś nam z obiektywu zwiał ten robiący szał, wirujący płat. Ale to nic. Kot jest piękny, rudy. Lubi, że się głaska. Ogonek ma piękny. Kitkę. Pieszczoch straszny. Pieszczoch straszny. Lubi do obiektywu, proszę zobaczyć.